A to. Pa co ja robię? Ja p***le.
Oj, tragedia.
Nie no, żyję, żyję, żyję. A pomożesz? Nie, jednak nie żyję. Flesznęła się po mnie. Troluję cię, k***a.
Tragedia.
Nie chcesz podejść?
Powtarzał. Idę, no spingowałem, że idę.
Dobra. Nie, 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 uważaj. Tutaj ja mam R K za osiem, ja mam R K za osiem, uciekaj. Dobra. Mam R K za jeden.
W talijach, w talijach, no.
A nie, czy chcemy wejść? Talię?
Krzy...
BAM! O kur...
Krzysztof.
Tysiąca dolarów, to jest jakieś
Siema!
Cześć, Krzysiu.
sześćset dolarów na miesiąc.
Cześć, Barteczku.
Cześć. Kurde, ale jakaś wielka masowa migracja na Kika jest elegancka.
No spotkanie z Twitchem, k***a, to już dopięło swego. Już nie...
Po... Normalnie tak, nieuczesana, nawet Lewusiński.
Ej, ale wiesz co? Najśmieszniejsze jest to właśnie jak ci family friendly streamerzy, nieuczesana wchodzi w to gęste środowisko przesiąknięte k***a, nienawi- nie nienawiścią, ale czarnym humorem. Mocny kaliber.
Słuchaj, Krzysiu, no ja się odnajduję fenomenalnie. Wczoraj mi zwiększyli K C I P, <laughs> jest jeszcze więcej pieniędzy, no pojebane.
I... No i super, no i super. I tak trzeba żyć. To dniówki ile masz? Czy nie, bo nie chcesz mówić?
Mogę, mogę, wczoraj miałem siedemset dolarów, a tak to normalnie miałem codziennie pięćset. To wiesz, dwieście dolarów różnicy, to jest kurczę kupa pieniędzy.
Kurwa. Kupa pieniędzy, a w ogóle taka dniówka to jest piękna rzecz.
Aż się człowiekowi chce streamować, pojebane.
No i teraz rozumiem, czemu tyle godzin pizgasz, no.
Ale wiesz, że to nie było uwarunkowane pieniędzmi. Nagle, jak są pieniądze, to i oczywiście, że jest dodatkowa motywacja, ale przyszedłem zupełnie z innych pobudek.
Nie, no wiem, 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 wiem.
Pamiętajmy, że zacząłem na Twitchu tyle streamowania tego Lola, a nagle, kurde, ban. Ja mówię, ja błogosławię te bany <laughs> na tym Twitchu śmierdzącym.
Ten widz, który bana dał, dziękujemy, dziękujemy.
Jesteś tylko na Kiku dzisiaj?
Tak, tak, ja w ogóle też tak pomyślałem, może też powinien chyba pójść twoją ścieżką.
Olinuj, Krzysiu, wrzucasz Instagrama, że jest Kik.
O, ale nie, rzucam, rzucam cwela na Twitchu, dostaję bana, mówię chłopaki, wypierdalamy stamtąd, dawać tutaj. I oczywiście pod postem, gdzie mnie zbanowali, na Twitterze piszę tutaj na Kiczku, zapraszam, bawmy się.
No. Tak jest, dokładnie.
Ja już podjebałem jedną rzecz od ciebie, Bartek, muszę się przyznać, dzisiaj podjebałem, dopiero jestem na etapie podpierdalania, że za przegraną dajesz widzom giveaway jakiś tam, nie?
Tak. Wczoraj w ogóle zapomniałem o tym, żeby to rozdać i dzisiaj będę musiał to rozdać, bo wyłączyłem na tilcie streama i zapomniałem, no i czekam, aż się zbiorą widzowie, żeby ten giveaway zrobić, bo...
To napisałem... Uuu, oszukista.
No. A ja różne miałem, jak jeszcze Kik nie był popularny, to były w ogóle u mnie giveawaye, żeby zachęcić ludzi, dziesięć procent zarobków oddawałem i ktoś powie, ha, co to jest dziesięć procent?
No.
A tam wiesz, giveaway dwa tysiące złotych, pierwszy giveaway był. Bo
To, to po prostu losujesz wśród widzów, którzy biorą udział w losowaniu? Jak to działa? Dla subów pewnie.
podzieliłem to dwa tysiące złotych na osiem nagród po dwieście pięćdziesiąt albo dziesięć na, za dwieście, nie pamiętam, i wylosowałem między widzami. Raz też miałem giveaway, że wylosowałem dziesięć tysięcy złotych dla widzów, to na przykład jednej widzce kupiłem kurtkę, jednemu widzowi e, jakąś pościel, bo sobie wybierali, co chcą kupić.
Kartę graficzną.
O, karty nie. W ogóle słuchaj, Krzysiu, ja mam propozycję.
Nie, nie.
Ale nie musisz się godzić, to jest niewiążąca propozycja.
Dobra.
Yy, nie taka jakaś zachęcająca, ale chciałem zapytać, czy byłbyś gotowy pograć chwilę Yuumi?
Kurwa, wiesz co, zaskoczyłeś mnie tym pytaniem.
No...
Tak, wiesz, to coś typu, czy byłbyś chętny założyć garnek na głowę? Mogę to zrobić dla kontentu, że tak powiem, jeżeli potrzebujesz, ale no tak o jakiś logiczny argument mi przedstaw za tym, że chociażbym sobie jakoś to zracjonalizował. Scena, daję.
Będę grał koniem. A jest, jest potencjał na koniu.
Ja pierdolę. Pedofile mnie złapali.
O, nic ci nie zrobią. Obiją cię i tyle.
Ta. Eee, wiesz co, ja przede wszystkim nie jestem dobrą Yuumi. To jest problem, bo to się wydaje, że Champion H taki kurwa dwa spelki rzuca, siedzi na chłopie, ale jak ty w ogóle nie grałeś, to wydaje mi się, że to nie jest taka prosta postać do grania właśnie. Ale mogę zagrać inaczej, no mogę zagrać na przykład czymś supportującym na topie cię. Ale nie wiem, czy granie pod ciebie to jest najlepsza watyka, Barteczku.
O! Słuchaj, wczoraj jak zrobiliśmy sześć streaka, to sfejkowaliśmy z Kubonem w lobby, że jestem Grandmasterem. I Kubon wziął <clears throat> Lulu na topa, Yuumi poszła na supporta i totalnie zestąpowaliśmy. No to prawda, że Yunara też dobrze klikała.
Yuumi i... A nie, Lulu poszła na topa, tak? Czy nie, nie, Kubon grał Lulu.
Tak, Kubon poszedł topa. Lulu.
Wiesz co, do takich czempionów supportujących do konia, to mi się wydaje, że na przykład Shen jest dobrą opcją, żeby ci pomóc.
No jest, jest.
I to jest bardzo dobry, wiesz, czempion pod linię, nie? A tak to wiesz, są jakieś takie freaky rzeczy, jak Taric na topie. Że ja ci daję R-kę i się wpierdalasz czy coś takiego. No je, da się coś takiego zagrać.
O! O, podoba mi się pomysł.
No. Tylko zanim my to dopracujemy, to może być tak, że przejebiemy parę gierek.
Nie ma opcji, Krzysiu. Ja dzisiaj bez porażki.
Nie ma takiej opcji?
Taki jestem żądny krwi. <laughs> Chyba że ty chcesz zagrać Hypercarry, ja mogę wejść na Yuumi.
Dobrze. Mm, no ja nie słynę raczej z tego, że jestem hypercarry.
A próbowałeś kiedyś?
No, pff, wiesz co, ja gram sobie takimi czempionami mimo efektu. Kled to jest, można powiedzieć, tak. Chociaż to nie jest może do końca hypercarry. Ale no tak, no bo to sobie pogrywam jakimiś, nie wiem, Kamilami. Yorick to też może nie jest jakiś hypercarry, ale ogólnie lubię zadawać obrażenia. Też. Wiesz co, przekminimy po gierce.
Dobra, dobra.
Ja jestem za, żeby, żeby poświrować.
<clears throat>
Ale wczoraj chyba też tam po północy byłeś, co jeszcze? Do drugiej grałeś?
Da.
Wstałem, patrzę na twój stream, sześć godzin zakończył transmisję temu, nie? Mówię sobie, okej.
Nie! No na Boga! Na Boga! Nie!
Tak!
Niektóre dźwięki, które wydajesz, tak wiesz, to rodem z łóżka wyjęte.
Krzysiu, ja nic o tym nie wiem, jestem prawniczkiem.
<laughs> Fajne, fajne słówko.
Fajne, fajne.
Prawniczek. Podoba mi się. Tak jak właśnie lajkonik w temacie. Dobra, Ghosta kliknął.
Zghostował.
Da. Wiesz co, jak go poniesie, ja to flashuję kołpak, mogę rzucić, ale nie wiem, czy on chce.
O, ja już wracam rzeczkę.
Wczoraj tyle rzeczy w ogóle poszło nie tak. Już chuj ten internet, nie? Ja zapłaciłem ogólnie, czekam teraz na telefon na, od chłopa z Neti. Ale pojechaliśmy rowerami do kina z Michaliną. Ani ja, ani ona nie wzięła zapięcia do rowera. No i już mieliśmy rozkminkę, dobra, to może jebać to kino, idziemy, nie wiem, nad rzekę. Ale mówię, nie, no dobra, jesteśmy pod galerią. Idę kupić zapięcie. Kupiłem zapięcie. Poszliśmy do kina, chcieliśmy iść na Formułę jeden. Dużo ludzi hypuje ten, ten film. No i patrzymy, jakie są miejsca. Się okazuje, że tylko w pierwszym rzędzie są miejsca. Mówię, ja pierdolę, dobra, to nie, to idziemy na inny film. I akurat jakiś był jeszcze, akt drugi się nazywał. Całkiem dobrze się bawiłem. Ta, ta, tak, ten z Bradem Pittem, e, Formuła, tak, tak. No i byliśmy, byliśmy na filmie, na ten dru drugi akt. E, jeszcze mieliśmy do ziomeczka wpaść po dwudziestej. On kończył pracę, a okazało się, że do niego babcia wpadła, też zmiana planów.
<laughs>
Więc, <laughs> więc trzy, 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 wiesz, wyjebało internet, nie mieliśmy zapięcia, poszliśmy na inny film, poszliśmy też do jednego... Tu dużo rzeczy poszło nie tak jak chcieliśmy, ale ogólnie fajnie spędziłem ten dzień. Pomimo tego, że wiesz, było trochę nieprzyjemności.
Słuchaj, najważniejsze to w dobrym towarzystwie, tak? A co to już whatever.
Tak, tak. Chociaż myślę, że było dużo momentów, gdzie już mogłem Michalinie puścić nerwy, bo ona jest taka bardzo zaplanowana. Lubi iść zgodnie z planem. Eee, to jest taka bardzo pokładana w tym sensie, że ona musi wiedzieć, się nastawić na coś trochę, ale daliśmy sobie ten spontan i było ok.
Na Boga.
Stary jest momentami żenujący, ale że w tej formule Mundo cię rucha w dupę. Stary, ja gram Malphite'em w Mundo i ty mówisz, że Mundo rucha w dupę. Oczywiście, że mnie kurwa rucha w dupę, bo to nie jest <laughs> nie jest mecza, w którym ja mogę mu coś powiedzieć.
No dobra, idę tam.
Ja pierdolę, odjebałem.
A, kurczę, Erkę.
Myślałem, że przeżyję ten tasak, wiesz? Myślałem, że go przeżyję.
It's okay.
A on, a on maksuje tasaki po prostu. Wyjebał mi sto osiemdziesiąt z tasaka, kiedy miałem low H P. Ah.
On bez erki jest. Może dać radę. Nie no, dasz radę, dasz radę.
Dobra, kurwa, gin.
Ale on Ghosta wcisnął, Ghosta wcisnął. To to, że go zabijesz chwilkę później?
Ja wcisnąłem.
Git. Wiesz co, idę do mida.
On też... On też wcisnął?
Możemy próbować na midzie?
Na midzie jest sraka.
Ona jest slow. A wiesz co jest ta, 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 ale ona jest slow, czekaj. Pato. Pa co ja robię? Ja pierdolę.
Krzysiu, Krzysiu.
No nie mogę, kurwa! Czaisz, że zdodżowałem erkę swojej W, zapomniałem o tym, że on tak może.
Oj, tragedia.
Nie no, żyje, żyje, żyje. A pomożesz? Nie, jednak nie żyje. Flesznęła się po mnie. Troluję cię, kurwa.
Tragedia.
Ale bez flesza jest Taliyah.
pięć zero Taliyah, ja pikole.
Ja się powinien od razu słapnąć z Sylasem i iść na mida, nie? Żeby było dobrze. Nie krzycz, krzycz, Krzysio. Dobra, sorka. Przeintowałem w chuj. Ja byłem pewien, że to będzie na Fury top, a zapomniałem, że tym się gra na midzie. Wiecie, zobaczyłem Taliyah na Fury. Mówię, dobra, pikuję.
Oglądałeś taki film, Krzysiu, Dzień Świstaka?
Nie.
No to w skrócie gość za karę, za to, jakim był człowiekiem, powtarzał.
Nie chcesz podejść?
I idę, no spingowałem, że idę.
Dobra. Nie, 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 uważaj. Tutaj ja mam R za osiem, ja mam R za osiem, uciekaj. Dobra. Mam R za jeden.
W Talijach, w Talijach, no.
A nie, czy chcemy wejść? Talię?
Krzy...
BAM! O kurwa!
O, o kurwa, Krzysztof.
Dobra, ja uciekam. Uciekniesz? Nie, chyba.
Wziąłem shutdowna.
Stary, no to mega unlucky sytuacja była.
Yy, wracając, Dzień Świstaka to taki film, gdzie gość codziennie się budzi i powtarza swój najgorszy dzień w życiu. <laughs> W nieskończoność. I to jestem kurwa ja.
Ale to wiesz co? Ja... No.
Codziennie się zaczynam w diamencie i kończę w emeraldzie jeden.
A jesteś w Emeraldzie teraz?
No tak.
O kurwa. A ty, ale cały czas długo grasz, tak?
Tak. Ale dzisiaj wchodzi booster Overpow, bo Kubon ma dzisiaj wolne od pracy. A z Overpowem mam osiem jeden, to nie może pójść nie tak.
Wiesz co, wydaje mi się, że na midzie najłatwiej jest... Yy... Najłatwiej jest zabijać, bo są squishy postacie. I wtedy, no...
Nie, nawet nie traduję, nie, nie wiem, gdzie jest reszta. To, to, to jest bestia, ja mu damage'a nie robię. W ogóle nikt nie będzie miał w niego damage'a.
Nikt nie będzie miał tego damage'a. Właśnie mnie to przeraża. Ja niepotrzebnie brałem Malphite'a, bo zobaczyłem te piki. Dobry jest ogólnie, we wszystkich piki, poza tym jednym. Niestety, poza tym jednym. Niestety ja będę tracił wieżę na midzie, nie? Ja nie mogę na niego lejnować ogólnie. Właśnie to jest kurwa mega problem.
Zagramy to kurwa?
Bo on teraz się wyregeneruje i na kolejnym demoliszu tracimy drugą wieżę na midzie. Nie wiem, czy chcemy tego.
No nie! Dobrze. <clears throat> No, zagrajcie please, tak jakby jutro miało nie być.
No ale Mundo dobiegł, niestety.
A, bo tu jeszcze Mundo.
Oczywiście, oczywiście, ja, ja nie mam prajo, ja nie jestem w stanie go wypchnąć, co więcej, on mi weźmie wieżę. Nie, nie mam fizycznie możliwości coś z tym zrobić.
Tragedia.
Tragedia, tragedia, no ja, ja mam beznadziejny matchup.
Ja biegnę tego topa też, ale...
To raczej nie wyjdzie, ale dobra, biegnę też, bo też nie mam, nie mam co robić.
Farmię se utility. Wziąłem całe, całego lane'a.
Bierze, o, weźmie nam tower nam idzie teraz. O, Taliyah idzie nam na blue. Powiem tak, wezmę to blue.
Ta. Nie wzięli blue.
Dobra.
Przegrała pojedynek smite'owy. A to się nie zdarza zbyt często na tym streamie.
Dobra, myślę, co możemy ukąsić, coś squishy najlepiej, albo Mundo w trójkę, chociaż też nie ma obrażeń, on Rod of Ages kurwa w czternastej zrobił. No, w dwunastej w sumie. Chodźmy na bota, dajwujemy razem bota.
Dobra. Tu będzie nas Mundo widział.
Nie.
O! To już nie ma co dejwować.
A czy my tam zdążymy, to nie wiem.
No to po robocie już.
Jeden leży. Czekaj. Dobra, mam Tower z Bounty.
Bi, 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 ja tankuję. <laughs> Is good, is good.
Jest okej, jest okej. Tower z Bounty, jeden za jeden. Tylko bot top tower tracimy, to jest problem.
Widzowie, ja dopiero będę rozdawał te zaproszenia. Właśnie, będę musiał to zareklamować. To przypomnijcie mi o trzynastej albo o czternastej, żebym wam powiedział. Jak te wejściówki, bo jeszcze ich nie rozdawałem. Nie, no ta gra wygląda, jakbyśmy po prostu szli ku porażce.
Topa idziemy? Nie, nie, nie da się nic zrobić ogólnie tutaj. Za bardzo.
No, wygląda, jakbyśmy po prostu szli po przegraną, naprawdę.
Dobra, zabina ten Fury. Ale wiesz co, no teoretycznie jak nasz, nasz A D carry wyskaluje, to on będzie kroił każdego. Bo akurat Xayah jest bardzo uniwersalna. Tylko ktoś musi iść na Mundo, po prostu to jest problem. Ktoś musi to zrobić. Nie wiem, kto to będzie. Może pójdę górą, wezmę bounty, powiem od razu tam biec. Zjebałem, że poszedłem.
Trzymaj, ja wezmę bota. Przytrzymam.
Mhm.
Bo to, że smok jest gone, to jest pewne. Teraz idą Heralda.
Spróbuję tam wieżę skubnąć.
Idą do ciebie. Najpierw zabijam ciebie, potem Heralda.
A może wezmę Tower z bounty? Nie, nie wezmę.
Spoko. A, no to zaraz będę u ciebie. Oj, ereczka na poddymkę.
Na poddymkę.
Może, może. Dobra, idę.
Żyję, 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 żyję. Nie wiem, czy będzie się tam bić sam na dwóch, Bartku. O, zabiłeś. O, niestety to jest ta na Fury, ale ty żyjesz, kurwa.
Dlatego chciałbym, żebyś grał Yuumi, to ja bym mógł tak grać już bez strachu jak paluch.
Ale wiesz co, z Shenem też byś tak mógł zrobić.
Sylas T P.
O kurwa, jeszcze to Aphelios tu jest.
Ale Zaja bierze może.
Bierze Tower z Bounty, wiesz co, i to, to, i to jest okej. I to jest okej. A nie weźmie go jednak.
Nie no, weźmie. Dzisiaj będzie giveaway, bo wczoraj zapomniałem widzowie i naprawdę zapomniałem.
Weźmie jednak, no.
Ja mówiłem, że wpłacę na pieski, ale zobaczymy, czy wybierzecie czy pieski, czy giveaway. Bo pierwotnie to miało iść na pieski. Ale łapczywi widzowie, no, piszą do mnie, jakie kurwa pieski.
To to pieski też chcą. Zacznij grać Richard Emeraldy. No, to, ale to też nie jest jakiś najlepszy blind pick. Ale mogę, mogę, mogę Erika wyciągnąć, wyciągałem dawno. Ogólnie jakbyśmy wzięli, pusznęli topa i wzięli tower, to by dużo dało.
Dobra. No Krzysiu, ja jestem w tej grze naprawdę mocny. Kurczę, solowałem midlanera enemy, mając tyle samo itemów.
A, to wiesz co, nawet ja bym celowo akurat, ale tak, tak. Jesteś mocny, tego nie podważam. Dobra, spróbujmy może gdzieś ukąsić. Pie...
Elu szklana.
Ja mam erę.
Ja nie mam ery, ja chcę, do ja chcę farmić.
Ale wiesz co, i, oni nie żyje, jeden gracz u nich, więc chcemy się bić wbrew pozorom, jeżeli podejdą. Albo dobra, puszuj sobie topa może i weź spróbuj wziąć bounty.
Mm. Biorę wszystko jak idzie, już Bounty zniknęło.
A, bounty nie ma, bounty nie ma.
No mówię ci, że ja jestem mocny, Krzychu, i będę... Będę brał utility.
Będą bot tower brali z Mundo. No nic nie zrobimy.
Ja idę topa, ja idę topa, ja idę topa, nie, nie, nie.
Czy chcemy coś zrobić jednak?
Gracie beze mnie.
Oddajmy tę wieżę?
Wierzę w was, chłopaki. Wierzę w was.
Nie zabijemy go nigdy, stary.
Tam będą musiały iść erki w Afiliosa, moja i twoja, ale na razie jeszcze łapię.
Nie, nie, nie.
Poczekam, aż to Bounty przyjdzie.
Weź wieżę.
Kiedy to Bounty przyjdzie?
My nawet heal redukcji nie mamy na Mundo. Nie mamy. Nie mamy ani tego Ignite, ani tek, ani przedmiotu. Dobra, zabiliśmy sobie Naafiri.
Oj, u mnie Mundo.
Dobra. Wiesz co, za piętnaście sekund jest Drake. Teoretycznie możemy tam się wybrać.
No, mm, możemy? Nie wiem.
Nie możemy. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. No jest bez Naafiri teamek ich.
Dobra, ale podejmijmy tą próbę.
Ja zrobię tą redukcję heala, bo nikt tu nie ma. Adam Grabowiecki, bardzo tutaj yy, proszę o zaprzestanie spamowania. Ja rozumiem przekaz, że Pajaloka nie lubisz, yy, Ewy nie lubisz. Ja podaję ten subchat. Dobra, zróbmy ten subchat. Cofamy, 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 cofamy. Tepek spalony.
Ale nie mamy wizji na tym smoku, to...
Goni mnie Mundo.
Spróbujmy.
No, dobra, spróbujmy.
Afiliosa.
Chociaż Apiliosa.
On nie ma flesza.
Ale ogólnie Mundo też trzeba zabić.
No dobra.
Dobra, w czterech bijemy Mundokę.
Nie ma chuja już, Talia od góry.
Dobra, uciekamy. On H P nie stracił.
Ta Milio... R Milio jest też przepotężna, no.
Chuja robi midlaner. Kurczaczek. Nasz midlaner. Enemy też, ale to, to nie jest mid diff. To jest kurwa pink diff, no ten Mundo jest potworem jebanym.
Mundo, mówię tak, nie mamy obrażeń w Mundo, ja zgadzam się w pełni.
No nie pierdol.
I dwóch zajebała, no.
Mam instant R-kę. Wpierdalam się w bota. Tu możesz pomóc spróbować, ja idę w bota. A nie.
Dobra. Idę, idę, idę do niego.
Idę w bota, idę.
Padł ten Sylas, lol. No dobra, power farmimy X D. Uważaj, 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 uciekaj, uciekaj.
Dobra, nie idę.
Nie, nic nie zrobimy, nic nie zrobimy, nic nie zrobimy. O kurwa, ja ginę?
On już ma full H P.
Tak.
Ja pierdolę, jaka fajna kurwa giereczka. Ale se...
Jedyne co mogłem tutaj zrobić, to nie wiem, na tym Malphite'cie boczka zapierdolić ten pierwszy item, żeby to jakoś wyglądało.
Nie no, z Baronem nas dojadą.
Dojadą. A zły pik wziąłem, nie mogę pikować Malphite'a i tyle. Myślałem, że na, na Fury gram, to miałbym w ogóle bardzo dobry matchup, a jak już miałem taki, taką sytuację, mogę się po prostu swapnąć z Sylasem, też tego nie zrobiłem. O kurwa, jest tutaj. No a bez Zai to i tak nie ma co podchodzić do nich. Ale jakie jeszcze tego fajnego Soula mają.
Nie mają.
Clouda. Znaczy nie, no będą mieli, będą.
Jeszcze nie mają.
No, jeszcze nie mają. To bo Barona raczej nie weźmiesz, stary. O kurwa! Bartek, no ładnie dałeś.
Ja pierdolę.
Zaskoczyłeś mnie tym.
No jest próba, jest próba. A, dobra, przegrywacie grę. Się wypierdala nami.
Znaczy no zerkowała tutaj, Nami była... Nami miała w sumie flesza, ale nie odfleszowała. Podrzucenia? To dziwne, no bo i i tak flesza spaliła. Ja tam może wejdę.
Może nie, ja dwadzieścia siedem sekund. Po prostu Death Nexus, Death Nexus.
Ale mi się wydaje, że musimy coś zrobić, kurwa.
Ja się respię za dwadzieścia sekund.
Czekaj. No to będą trzy inhibitory mieli.
Lepiej tak niż gierka, jak wziąłem tego Barona. Naprawdę z Baronem przytrzymamy, a jak wbijesz beze mnie?
Mhm. A Mundo se bije wieżę o tako. Pa.
No on się poczuwa. Ja nie wiem, na niego chyba zbuduję Lorda Dominika.
My nawet Hillredu nie mamy, nie? Znaczy ja mam, ale to...
Dobra, reset.
Dobra.
Kupuję Hildredu i wpierdalamy się. To to jest teraz albo nigdy fight.
Tak. Ja wchodzę w Apeliosa, go.
A D carry. Na Fury?
Na Fury.
O kurwa! Drake! I Drake! Drake, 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 Drake! O stary, Drake'a jeszcze weźmiemy! Ale jaja! Wydarłem się, sorry widzowie.
Kurwa!
Aaaa!
Ale jest git.
<laughs> Jest dobrze, w chuj. Teraz tylko to trzeba zrobić.
Dlaczego nie mogę tego złożyć?
Saja, idź proszę, rób to! Idę. Też. Ja nie, ogólnie jestem super chujowy, żeby to robić, ale idę. A, dobrze, i to idzie sprawnie, sobie biję.
No, kto by miał to zajebać, Aphelios?
Powiem ci tak, to co zafundowałeś tam Barteczku z tym baronem, to możliwe, że jest gra dla nas. Bo już Zaja będzie miała obrażenia.
O, oby, Krzysiu.
Mundo spadł, to zaskoczyło nawet.
No nie, no ja w tej grze już mam osiemnasty i full build za chwilę, mimo tak będąc do tyłu. Strasznie tryhardowałem. Nie wiem. Możliwe, że to i tak jest za mało, ale dobre ereczki w Apheliosa i Milio, bo to muszą być w pakiecie wejść, bo Milio ma erkę też. Nie mogę kupić Heal Redu, widzowie, nie mogę. Unable to purchase.
Nie. Bo nie masz miejsca.
Bo mam Black Cleavera, nie. Mam Black Cleavera, no pokazuje mi, że unable to purchase, nie wiem czemu.
Jak nie? A, bo jest item, z bo to chodzi o armor pen. Nie możesz mieć takich dwóch itemów z armor penem, no.
Tak. Nie mogę mieć Black Cleavera i...
A.
Dobra, już teraz wracam ze Sterakiem i z full buildem i z potką. Tak.
Dwa ekiby nam wstały, pięknie. Może Zaja kupi Hildredu też.
Dobra.
Ej, Sylas, Sylas kłopoty, Sylas kłopoty. Mogę wejść.
To dawaj.
Nie, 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 jednak nie wejdę. Nie mają Mundo niby, ale nie, no nie wejdę. Sylas flesza spalił niestety.
Nawet nie najgorszy ten outpush, a zaraz... Mortal Reminder sześćset golda potrzebuje Zaja.
Inhibitor? Czy nie bronimy tego?
Nie wiem, czy warto, lepiej setupować walkę.
Nie no, musimy, musimy bronić, bo oni wezmą dwa inhibitory i nas skończą. Nie możemy się, nie możemy się nie bić. Naprawdę, nie możemy.
Dobra, możesz, możesz wbijać.
Czekaj.
Na Fury...
No nie ma Zai, nie ma Zai.
Aj kurwa.
Dobra, mogę wejść, ale nie wiem, kurwa.
Poczekaj, teraz nie ma Sylasa też.
Ja pierdolę. Dwa inhibitory daliśmy za armą, no pizda.
Ty, bo Sylas odpierdala.
Nie wiem!
No nie było nawet Zai na pozycji, to jest... No i koniec. Chyba uciekaj!
No sz...
Ten Sylas naprawdę, kurwa!
Kurwy w teamie.
Szukałem na jakiś taki dogodny moment, że ja wejdę i, i od razu będzie Zaja na pozycji, żeby strzelać w tych C C-kach, ale no... Niespecjalnie nam się to udało. No nic! To jest to, że jak my oddamy dwa inhibitory, tak jest koniec, nie? Nie mogliśmy nam pozwolić nawet oddać tych inhibitorów. Musieliśmy wejść albo w jedną, albo w drugą. A my ani w jedną, ani w drugą, nie?
Chuj nie G G, kurwa.